Jeśli to oglądasz, to znaczy, że prawdopodobnie wiesz, czym jest wewnętrzny chaos, że czujesz się oderwany od wszystkiego, że budzisz się rano i pytasz sam siebie, po co? Jeśli coś cię przyciągnęło do tego filmu, to nie był przypadek. Zanim wejdziemy głębiej, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, jeśli chcesz lepiej zrozumieć to, co się z tobą dzieje. Na tym kanale mówimy o prawdziwym przebudzeniu. Nie o kolorowych wizjach, tylko o tym, co boli, co uzdrawia i co naprawdę cię zmienia. Ciemna noc duszy to nie poetycki zwrot. To jeden z najtrudniejszych, ale najpotężniejszych etapów duchowego rozwoju. To moment, w którym wszystko, co znałeś, rozpada się. Nagle nic nie ma sensu. Twoje cele, marzenia, relacje, nawet duchowość tracą smak. Czujesz pustkę, czujesz się sam. Ale ten rozpad nie jest końcem. To początek. Początek czegoś, co dopiero teraz ma szansę być prawdziwe. Ciemna noc duszy to duchowa dezintegracja, rozpad fałszywego ja. Ego, które przez całe życie próbowało coś udowodnić, coś zdobyć, kogoś zadowolić, zaczyna się kruszyć. I choć to przerażające, właśnie wtedy wchodzisz w najważniejszy proces – spotkanie z prawdą. Prawdą o sobie, o tym, co nie działało, o tym, co nie było twoje. Wszystko, co wcześniej dawało ci poczucie bezpieczeństwa, przestaje działać. To tak, jakby życie zabierało ci wszystkie podpory, żebyś w końcu nauczył się stać sam. Ale dlaczego to się dzieje? Bo nie można wejść w nową wersję siebie, trzymając się starej. Nie można żyć naprawdę, gdy całe życie opiera się na iluzjach. Duchowe przebudzenie nie polega na tym, że nagle czujesz się świetnie. Często najpierw czujesz się gorzej niż kiedykolwiek. Bo właśnie wtedy wszechświat zaczyna ci pokazywać, co w tobie wymaga uzdrowienia. To jest jak duchowe odtrucie. Wszystko, co tłumione, niewyrażone, zepchnięte, wychodzi na wierzch. W tej fazie możesz czuć się, jakbyś tracił rozum. Możesz mieć wrażenie, że coś się w tobie łamie, że wszystko jest bez sensu. Ale to nie depresja, to śmierć ego. To, co się w tobie rozpada, to nie ty. To tylko historia, którą o sobie stworzyłeś. I tak bardzo się z nią utożsamiłeś, że jej rozpad boli jak koniec świata. Ale to właśnie ta śmierć robi przestrzeń na coś nowego, na ciebie prawdziwego. Jak przez to przejść? Po pierwsze, przestań z tym walczyć. Największe cierpienie w ciemnej nocy duszy pochodzi nie z samego procesu, ale z oporu, z prób powrotu do tego, co było, z desperackiego chcę znowu być sobą. Tylko że ten ty, do którego chcesz wrócić, już nie istnieje. To trudne do zaakceptowania, ale kiedy w końcu odpuścisz, Zacznie się uzdrowienie. Po drugie, nie próbuj wszystkiego analizować. To nie jest logiczne. Umysł będzie próbował wszystko zrozumieć, ale ciemna noc duszy dzieje się poza umysłem. To głęboki, duchowy proces. Najlepsze, co możesz zrobić, to pozwolić sobie na niewiedzę i ufać, że to, co się dzieje, ma sens, nawet jeśli ty go jeszcze nie widzisz. I najważniejsze, nie jesteś sam. Ludzie na całym świecie przechodzą przez to samo, tylko o tym się nie mówi, bo w naszej kulturze nie ma miejsca na duchowy ból, na poczucie pustki, na utratę sensu. Ale właśnie w tej pustce możesz znaleźć coś, czego wcześniej nie miałeś. Prawdziwą obecność, ciszę, spokój, siebie. Po drugiej stronie ciemnej nocy duszy jest coś niesamowitego. Zaczynasz czuć, że jesteś częścią czegoś większego, że nie musisz już niczego udowadniać, że nie musisz być kimś innym, żeby zasługiwać na miłość. Zaczynasz widzieć rzeczy, które wcześniej były ukryte. Czujesz więcej, kochasz głębiej. Jesteś bardziej sobą niż kiedykolwiek, ale żeby tam dojść, musisz przejść przez ciemność, przez ból, przez rozpad. Musisz pozwolić odejść temu, co cię chroniło, ale też ograniczało. To nie jest łatwe, ale to jest prawdziwe. I jeśli jesteś teraz w tym procesie, to nie znaczy, że coś jest z tobą nie tak. To znaczy, że się budzisz. Jeśli ten film z tobą rezonuje, zostaw subskrypcję. To miejsce stworzyłem po to, żeby mówić o duchowości bez cukru. Prawdziwie. Jeśli jesteś teraz w środku tego procesu, napisz w komentarzu: jestem w środku. Nie jesteś sam, a to, przez co przechodzisz, ma sens. Zaufaj, idź dalej. Jesteś bliżej siebie niż kiedykolwiek wcześniej.